Więc tak, żeby wymienić sprzęgło alternatora, będzie potrzebny taki kluczyk do kupienia za dziesięć złotych na Allegro. Na klucz siedemnaście, szesnaście siedemnaście. No i Torx numer dziesięć, o, do włożenia do osi alternatora, o. No tak więc bierzemy się za wymianę sprzęgła alternatora. Tu sobie odkręciłem filtr paliwa, żeby mieć większy dostęp, bo ja sobie dam tutaj na przykład jakoś, o, i to mam teraz lepszy dostęp. No, zrobię taki klucz, żeby nie ciąć i spróbować normalnego, to tak sobie zrobiłem do, o, do odblokowania tego, tego czegoś, o, tego napinacza. U, nie wchodzi mniejszy. No, jak to już na YouTube, na filmie pokazał, że kluczyk imbus pasuje tutaj idealnie. Zobaczymy. No, zgadza się. Jest pasek bardzo luźny. O, ło. Ale zajebioza. O, tutaj mam nowe, nowe sprzęgiełko, nowy kluczyk i nowy kapturek. O, kapturek jest nowy, o. <clears throat> Teraz tak. Musimy włożyć to tutaj. Do środka, to tutaj. O. Heh. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. Hm. Oj. Nie chciałem się szukać kluczy, więc takim nastawnym to zrobimy.
O, tu musimy to w tą, a to w tą. Zobaczymy, co puści. Coś mi się omskło. Coś mi to wszystko... A, jedenastka wziąłem, nie dziesiątka. Dziesiątka ma być, o. O! To nie będzie takie łatwe. Tu musimy sobie zaprzeć o to. O. I ognia. Coś się ugina, jakaś blacha. Nie będzie takie proste. No i klucz mi gdzieś spadł. Hmm. <clears throat> Widzę go, tylko nie wiem, czy go sięgnę. Zobaczymy. Chyba trzeba będzie iść po magnes. Hm. Magnes mam w domu. Ale zobaczymy. Tak, może mi się uda go wyciągnąć. O. No, małpy potrafią używać narzędzi do wyciągania mrówek z mrowiska. Człowiek też. No. <clears throat> Hm. Kluczyk jest lipny, rozgina się. Oj.
No coś poszło. Coś poszło. I wykręciliśmy go. O, zobaczymy teraz z sumiarką, czy to jest to samo. No tak na wygląd to byłoby to samo. Ale średnio rozróżniało okulary. czterdzieści jeden, czterdzieści jeden. Byłoby chyba to samo. Tylko nie wiem teraz, czy pasek gdzieś tam z czegoś nie spadł. Muszę tam poświecić chyba.
No nie wiem, co ja tu wymłodziłem, ale gdzieś mi się pasek kończy. No chyba doszedł. Sobie zabieram. No i tak. Zakładamy teraz to i to. O. Tu sobie założymy grzechotkę w drugą stronę. O. No niby jest założone. No to teraz odblokowujemy to coś. Ło. Dobra. Aha. Jeszcze zobaczymy, jak sobie chodzi to kółko. No. Chodzi chyba. Dobra, teraz zakładamy z powrotem to coś. Ten filtr paliwa. O.
Tak, i tu śrubka gdzieś. O, jest, o. Tutaj jest dobra. <clears throat> Zaraz zobaczymy, gdzie będziemy szukać paska. <laughs> Jak nam się odkręci, gdzieś poleci. Cholera wie gdzie. Dobra. Nowy kapselek gdzieś tutaj miałem. To jest nowy? Chyba tak. O, siedzi. No. No, idealnie, idealnie. Idealnie. No i pojemnik.